Civileo Smart City to system przeznaczony do aktywnego monitoringu miasta, działający zarówno na istniejących kamerach, jak i na nowych, inteligentnych lampach ulicznych L E D, wyposażonych w kamerę oraz czujniki. Civileo zawiera również aplikację do komunikacji sąsiedzkiej Vileo. Civileo stale skanuje otoczenie w poszukiwaniu ewentualnych zagrożeń. Najbliższa zdarzeniu latarnia wysyła informację do operatora monitoringu, który może odpowiednio szybko zareagować. Dzięki wbudowanym czujnikom lampy są w stanie prowadzić również analizę warunków pogodowych oraz jakości powietrza. Moduł Big Data analizuje zbierane dane i przedstawia je w formie statystyk. Tworzone są mapy ryzyka, dzięki którym miasto może ograniczyć powstające zagrożenia. Civileo zapewnia oszczędność energii dzięki wymianie lamp sodowych na LEDowe oraz automatycznej regulacji natężenia oświetlenia. Skontaktuj się z nami, aby dowiedzieć się więcej o zaletach tego systemu.